Tancerz, choreograf, prezenter telewizyjny, a teraz już literat. Michał Piróg wydał właśnie książkę Chcę żyć, jego pierwszą szczerą autobiografię. Lektura dla tych, którzy chcieliby poznać życie barwnej postaci show biznesu. Michał otwarcie mówi o swoim homoseksualizmie i żydowskim pochodzeniu. W Poznaniu dwudziestego pierwszego maja promował Chcę żyć w Centrum Handlowym Malta. My porozmawialiśmy z Michałem o książce i o nim samym. Chciałam się dowiedzieć, po co została napisana ta książka.
Po co została napisana? To jest dobre pytanie. To znaczy, po co została, to ja już wiem, po co została, tylko dobre pytanie jest, dlaczego w ogóle oni wpadli na pomysł, czyli muza, żeby o mnie pisać.
To powiedz. Mhm.
Bo ja nie wiem, jak oni chcieli że sobie wyobrażali, że ta książka będzie wyglądała i po co ona będzie istniała. A została napisana przede wszystkim po to, że pewne etapy w moim życiu już są zamknięte, już drugi raz się nie wydarzą. A, i można o nich opowiadać i można je dać jako przykład troszeczkę takiego e, historii, o której nie do końca mamy pojęcie. A, ponieważ dużo wielu osobom się wydaje, że jak e, ktoś jest z jakiejś mniejszości, to my o nich wszystko wiemy, bo przecież ktoś nam o tym powiedział, ale nie mamy...
Wręcz przeciwnie.
Um, zagadka, ale my uważamy już pewne rzeczy, że na przykład mamy stereotypy, że muzułmanie są tacy, a nie inni, Żydzi są tacy, a nie inni, homoseksualiści to są tacy ludzie, a nie inni.
Zagadka.
Um, I mamy jakieś takie utarte wyobrażenia. A to jest trochę książka, która pokazuje też, że, że wcale nie są inni, a są tacy sami jak każdy inny obywatel, ma takie same marzenia, ma takie same dążenia, ma takie same chęci budowania normalnego życia, takie same chęci funkcjonowania w normalnym środowisku i chce być traktowany na równi. Że to wyrzucenie
Ale u nas w Polsce trochę jest ten problem.
nie tylko u nas w Polsce, no, z problemem mniejszości się styka cały świat tak naprawdę i, i wykluczenia. Um, też taką sytuacją, która jak gdyby mm, pozwoliła mi zastanowić się na ten temat, czy w ogóle warto pisać tę książkę, była moja praca w Komisji Europejskiej i cały rok pracowaliśmy na terenie całej Europy ze względu na wykluczonych. I te grupy wykluczonych to jest tak naprawdę siedemdziesiąt procent albo i więcej ludzi żyjących na naszym kontynencie. Inni wykluczają nas ze wszystkich powodów. Wzrostu, koloru skóry, upodobań, biegów. Tak naprawdę co chwilę możemy być wykluczeni z różnych powodów. I to są niestety przypadki, które w wielu państwach i w wielu kręgach kończą się dużymi problemami dla ludzi. Jeszcze osoby w średnim wieku sobie to radzą sobie z tym. Niestety wszystkie badania mówią, że młodzi, młodzież i dorosłe osoby już sobie z tym nie radzą. Są trochę bezsilni, starsi ludzie już nie mają siły, po drugie też są wykluczeni ze względu na wiek. Już się nie nadają do wielu rzeczy, już ich Praca, walka o cokolwiek nie znajduje takiego odbioru, jakby oni chcieli. Nie są już traktowani jako siła, że tak powiem, e, która może pracować, która może napędzać gospodarkę i są niepotrzebni już systemowi.
To jak temu zapobiec? Wszyscy tak naprawdę są wykluczeni? No nie do końca chyba.
Ech. Jakbyśmy się zastanowili, to w większości y, jesteśmy, każdego można wykluczyć w pewien sposób.
To chyba tak.
Tylko że, mam, że poszczególne osoby mają szczęście, że się znajdują w pewnych kręgach, a, gdzie są te podobieństwa większe, wtedy się stają większością a, i bardzo o tą autonomiczność tej większości walczą, a, nie chcąc dopuszczać mniejszości ze względu a, na własne bezpieczeństwo. Ale gdyby się tylko zmieniło kilka a, czynników, no to już będzie problem, bo za chwilę może stanąć po drugiej stronie. Ale z tego sobie nikt nie chce zdawać sprawy i nikt nie chce o tym mówić, bo nie chce się tak traktować. Um, I nie chcemy też przewidzieć takiego scenariusza, że to będzie dotyczyło nas. Bo gdybyśmy zaczęli to rozpatrywać w tych kwest- w takie, te, te kwestie przez pryzmat tego, że to my możemy stanąć po drugiej stronie, to może byśmy się zastanowili, czy potrzebnie podnoszę palec wskazujący na kogoś, kto według nas jest gorszy, zły, jemu się nie należy, um, nie zasługuje, a w ogóle powinien wracać do siebie. No z tym wracać do siebie to jest bardzo śmieszne, jeżeli mówimy o, o dużych miastach, w których bardzo mało jest autonomicznych mieszkańców, e, e, naturalnych, urodzonych mieszkańców.
Urodzony.
Ale po jakimś czasie zamieszkania już sobie uzurpujemy prawo do tego, żeby innych wysyłać. Ale też trzeba sobie zdać sprawę, że wykluczanie jest e, trochę przyczyną, przyczyną do tego, że inni wykluczają, jest strach. I to jest różnoraki strach. Strach przed pracą, utratą pracy, miejsca pracy, strach przed podwyżkami, strach przed e, większą ilością ludzi, którzy będą w większej konkurencji i tak dalej. I wtedy bardzo łatwo wykluczać poszczególnych. Starych już nie powinni pracować, no bo po co, zajmują miejsca pracy. A przyjezdnych też nie za bardzo, obcokrajowców nie za bardzo.
Młode matki.
A może, no, różne grupy są cały czas wy, wypychane tylko po to, żeby komuś było łatwiej.
A czy, przepraszam.
A problem będzie większy, dlatego że Polska należy do państw, w których mniejszości przybywa. Teraz też jest kolejna utopia, że my sobie wykluczamy różnych ludzi z różnego powodu, ale za chwilę te, te osoby wykluczone będą mogły stawać się częścią naszych rodzin. I co wtedy?
I czy w tej książce znajdziemy odpowiedź na pytanie właśnie, co wtedy? Jak sobie z tym radzić?
Odpowiedzi nie znajdziemy na, to, na takie pytania. To jest tylko i wyłącznie przykład, mój przykład, co ja z tym robię i czy warto, czy nie warto. Ja uważam, że było warto. Ja uważam, że, że to były dobre decyzje. Um, na odpowiedzi nie znajdziemy, bo to nie poradnik. To nie jest książka naukowa, to nie jest um, przemyślenia psychologa. Nawet gdyby to był psycholog, to to są jego przemyślenia, a drugi będzie miał inne. Ja ostatnio brałem udział w panel um, ekonomiczny Europa, Bliski Wschód.
A byli naukowcy, którzy się zajmują problemem i tolerancji w ogóle, czy tolerancja to jest jeszcze słowo, które powinno istnieć, czy w ogóle ono powinno się um, toczyć boje i czy jej w ogóle powinno się poświęcać jakikolwiek czas. Okazuje się, że trochę zdaniem większości panelistów nie. Bo to słowo to jest pewnego rodzaju wytrych. To jest takie słowo, które ma spowodować, że wszyscy będziemy się dobrze czuli. Tylko że z tolerancją to jest trochę tak jak z deklarowaną miłością do, do psa małego, którego kupujesz. Kupujesz tego małego psa i tak długo go kochasz, jak twoje dziecko się nie okaże, że ma alergię na niego. Później go nadal niby kochasz, ale już go nie możesz trzymać, więc go wykopujesz albo oddajesz gdzieś. I tak jest trochę z tolerancją. Dzisiaj tolerujesz, a jak tylko będziesz miał powód albo możliwość, to wykopiesz tego kogoś, bo przecież nie musisz um, akceptować. No i teraz jest pytanie, jak, jaka jest odpowiedź, jak można to zmienić? Na pewno edukacja, to jest, to jest bardzo ważne. Edukacja, jeszcze raz edukacja. Na pewno wychodzenie i mówienie, wcale nie jestem inny, jestem podobny jak ty. A na pewno wspieranie ludzi, którzy są w mniejszości, jeżeli się nie zgadzamy z tym, żeby ich wykluczano, a my nie jesteśmy wykluczonymi, to my mamy łatwiej stanąć po ich stronie. Nam jest łatwiej stanąć po stronie osoby, um, która już jest wypchnięta poza margines. A, no i nauczenie się czegoś, czego w Polsce było bardzo dużo, bo Polska była najbardziej otwartym krajem na mniejszości w całej Europie, tylko zapomnieliśmy, jak się to robi, to jest koegzystencja. Rozumienie świata, że jest różny i nie wyrzucanie tego za granicę i odsyłanie w diabli um, i, i jak najdalej od siebie, tylko nauczenie się koegzystować. Szanować innych przyzwyczajenia, innych spojrzeń na świat, ale szanować ze względu na to, że sami oczekujemy szacunku wobec własnych przyzwyczajeń. My trochę mamy problem w Europie w chwili obecnej, nie mówię tutaj tylko o Polsce, o tym, że oczekujemy, żeby szanowano daną kulturę, nie szanując innej. No i to jest trochę utopia. No i trzeba zacząć patrzeć.
A wróćmy tak już typowo do książki, bo y, poruszasz też tam tematy nie tylko swoje, oczywiście jest to autobiografia, ale też trochę zahaczasz o show biznes. Czy już się ktoś na ciebie obraził za słowa, które są w tej książce?
Była jedna osoba, która napisała, że oczekuje przeprosin, a i sprostowania, ale ja mówię, ale sprostowania, czyli oczekujesz, że co powiem, że, że okłamię na twój temat? No jest choreografka, o której powiedziałem, że była niezdolna. No jest niezdolna. No nie mogę ci za to przepraszać, jeżeli uważam, że jesteś niezdolna. A mam prawo tak uważać jako osoba, która z tobą współpracowała. Tak samo jak ona może uważać, że ja jestem niezdolny. I ja nie mogę oczekiwać, że ona będzie chodziła i mówiła, że jestem zdolny. No ja uważam, że jest niezdolna.
Nigdy jej prace nie były jakieś niesamowite i, i powalające. Sam z nią pracowałem i podejście do pracy było niezbyt e, profesjonalne. No więc napisałem, że z całym szacunkiem, ale nie mogę cię za to przeprosić, bo to by, oczekujesz ode mnie kłamania. A ja nie chcę kłamać. No więc to było jedyne zażalenie, jakie się zda zdarzyło do tej pory. A, a oprócz tego było kilkadziesiąt zażaleń e, moich e, bliskich, moich znajomych, że oni, e, że sobie nie zasłużyli na miejsce w tej książce. <laughs> Ale się po prostu nie zmieścili.
Czyli odwrotnie. Czyli generalnie powstanie następna książka?
Ach Boże, nie mam... To jest strasznie ciężka i nudna praca. <laughs> Bardzo dużo czasu trzeba poświęcić. Trzeba się określić do spotkania w jednym towarzystwie, pracować po nocach, a co jest później najgorsze, to trzeba ją czytać kilkadziesiąt razy i dokonywać jakichś mikrozmian. I to już nie jest takie wesołe, bo jeszcze sam moment powstawania, tak? Dla mnie najgorsze są korekty, no ale jeżeli ja ich nie dokonam, no to kto je ma dokonać? A te korekty strasznie nudne. Nie, na razie nie myślę o żadnej książce, teraz zaczynamy program. Lada dzień zaczynamy zdjęcia. Więc o książce nie ma myślenia. Jedyne co, to marzę o tym, żeby otworzyć inną książkę z innym tytułem i ją dokończyć.
Mm, a jaką?
Przeczytać. A nie, ja nie jestem dobry w tytułach, jakiś kryminał teraz czytam.
Mhm. A jeszcze mam takie pytanie. Michał Piróg generalnie kojarzy mi się głównie z tancerzem. Teraz jest książka, to jedno, ale dla mnie Michał Piróg to jest tancerz. Czy i teraz jakiś projekt przed tobą, czy jesteś w trakcie jakiegoś projektu? Co trenujesz, jeżeli chodzi w ogóle o takie kwestie związane z tańcem?
Z tańcem na razie mam totalną przerwę, bo nie mam ani czasu, ani, ani um, przede wszystkim czasu nie mam. E, aczkolwiek to jest już przerwa ponad siedmioletnia, ale że tak powiem w, nie do końca, dlatego że dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące trzynastego roku e, zatańczyłem po siedmiu latach pierwszy spektakl e, z Kają Kołodziejczyk, z Kasią Kizior, z Bartkiem Figurskim w, w Muzeum Historii Żydów Polskich w Warszawie z okazji Rosh Hashana. To był jednorazowy spektakl, też dla zaproszone, tylko dla zaproszonych gości, związany ze świętem. I to, że się nie rozpadłem, nie rozsypałem, że jeszcze się okazuje, że można, spowodowało, że zaczęła kiełkować w mojej głowie myśl, że może dwa tysiące piętnasty, druga połowa, czyli sezon dwa piętnaście dwa szesnaście, żeby podejść do premiery, która będzie zarówno moim pożegnaniem ze sceną, ponieważ nigdy nie mogłem się pożegnać ze sceną, bo kontuzji doznałem w trakcie przygotowania do spektaklu. I tak mi się mm, zamarzyło, żeby tą premierę przygotować ze wszystkimi tymi, którzy ze mną wtedy pracowali na tamtym spektaklu, który się nie odbył.
Trochę z dużym poślizgiem, ale, ale może się uda.
To czym ty się teraz zajmujesz generalnie?
Um, a czym się zajmuję? W, e, między innymi, tak jak powiedziałem, szykujemy się do programu. Teraz jest cały czas promocja książki.
Mhm.
Dziewięć miesięcy pracowaliśmy nad książką. Powstaje scenariusz do nowego programu, który jest robiony na dwa tysiące piętnasty. A teraz zamknęliśmy scenariusz na program na dwa tysiące czternasty. Odpalamy zdjęcia. A w międzyczasie pracuję jako D J w kolektywie Pierogi z Serem.
Jaka muzyka?
A, a to zależy. Trochę co nam przyniesie chwilę.
Mhm.
To bardzo różnie bywa. A nie jesteśmy usystematyzowani, że gramy tylko house, że gramy tylko elektronikę.
Ale elektronicznie.
No, różnie to bywa. To zależy, jaki jest dzień, jaka jest okazja, a co się, co się tak naprawdę dzieje. Um, co oprócz tego? Zamykam choreografię w sobotę um, dla tancerki, dla solistki e, konkursową. Um, zamknąłem projekt e, teraz choreograficzny, e, jeden. A, może coś zapomniałem, ale to tak mniej więcej. A, Świat się kręci, kończymy teraz e, drugi sezon w publicznej. Um, trzy miesiące teraz zdjęcia. Także zobaczymy. No, tam, a, no i to co, przesunęło nam się kręcenie dokumentu, który jest napisany, już jest cały wymyślony. Mieliśmy robić połowa czerwca zdjęcia w Moskwie, no ale trochę się stacja, że tak powiem, przestraszyła, że nie jest najbezpieczniej, w związku z tym zdecydowali nie wysyłać ekipy do Moskwy. No i nie wiem na, tak naprawdę na kiedy się przesunie. No przesunie się na wtedy, kiedy będzie bezpieczniej. A mamy już nieśmiałe podejścia do listopada. Ja lecę na misję pokojową do Nepalu, więc tam też nie odpocznę, ale się odetnę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję pięknie, <laughs> dzięki.